Siema, tu Kacper Mix 26. Dzisiaj otworzymy już czwartą saszetkę z kart Invizimals. O, i mam pomysł, był tam mój kolega, dzisiaj mnie tutaj pomaga nagrywać. Przedstaw się. Tak powiedz cześć.
To Hawex. Też nagrywam.
<laughs> I my będziemy otwierać nową paczkę, już otworzyłem. I mamy tutaj łowca smoków, metalowa. I mam już taką drugą, ale wymieniłem się. Taniec zamieci. Schonwester, Mroczna Corteza, Gotica i Betty Widowy. No to karty można powiedzieć, że były udane, co nie?
No, super.
W jednej paczce, którą kupiłem. No. <laughs> Rzucam kasą za dobry rzut. Jak będzie orzeł, będą dobre karty były. Nie oszukując was, była reszka. No to karty były nieudane, ale otoczenie ładne. No to my się już z wami żegnamy. Z tej strony mówił Kacper Mix i Gość specjalny.
Hawex. Siemka.